To było spotkanie z dziennikarzami i uważam, że osoba, która przyszła tutaj, która miała być moim przeciwnikiem, człowieka, którego w ogóle nie znam, bardzo psychopatycznie podszedł do tematu. Ja tę walkę traktuję jako zabawę, jako sport, jako powiedzmy coś, co ma również przyciągnąć widza, co ma przyciągnąć tych, którzy w jakikolwiek sposób będą starali się wspomóc Pomaganie jest trendy. I to jest główną ideą. Człowiek, który przychodzi, który chce walczyć, ma nastawienie do mnie, tak jakby miał mnie zastrzelić. I gdyby dostał, powiedzmy, broń do ręki, chętnie by to zrobił. Z zemsty, ponieważ to ja wprowadziłem stan wojenny, jak się okazało. Być może z Jaruzelskim mnie łączą czarne okulary, ale z pewnością nie w latach 60. stan wojenny został wprowadzony, tylko w 81 roku, jak dobrze pamiętam. I tutaj pan, który dla mnie zupełnie nieznaną osobą, stwierdził, że Teleranek właśnie nie odbył się w latach 60. i z tego tytułu ma do mnie wielką <laughs> pretensję i chce się na tym zemścić.
Walka jest odwołana przez to, że przeciwnik oskarżył pana, że pan odwołał Teleranek.
Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie tak. I muszę powiedzieć, że ja z tym człowiekiem nawet nie chcę mieć kontaktu. Bo to jest dla mnie mężczyzna chyba, który nie był na tyle zrównoważony i nie wiedział, co mówi. Sądzę, że chyba ma problemy albo ponieważ normalny człowiek, który przychodzi na spotkanie z dziennikarzami i ma się skonfrontować, powiedzmy, ze mną, ja z nim i moja wypowiedź ma podtrzymać, powiedzmy, ten duch sportu i walki, która zostanie przełożona na ringu, w tym momencie wprowadza elementy, które dla mnie są zupełnie obce, nieznane i dla mnie jest brak jakiegokolwiek apetytu na to, żeby kontynuować i komunikować z tym człowiekiem.
A proszę mi powiedzieć, czy były już jakieś przygotowania do tej walki z pana strony?
Oczywiście, że tak. Z naszej strony są przygotowania. Zresztą dostałem worek od Arkadiusza Wełny do treningu. Dostałem odpowiednie rękawice, także tutaj jest odpowiedni zasób i zaplecze do tego, żeby wyjść na ring i walczyć. Ale tak jak powiedziałem, to nie jest sytuacja, gdzie stan wojenny będzie rozliczany na gali boksu w Kaliszu, ponieważ to nie jest ten poziom, a ja do tego poziomu się również nie zniżę.